Aniu.
Cześć Moniu. Dzisiaj kręcimy film e, o zapachach, e, ponieważ taką propozycję e, filmu przysłała nam jedna z naszych widzek, którą serdecznie pozdrawiamy. I dzisiaj zajmiemy się zapachami, tymi, które są w ofercie Oriflame. Powiemy Wam, jak w ogóle powstaje zapach Oriflame, jak się dobiera zapachy do zawodu.
Ale tak w ogóle, to nawet nie tylko Oriflame, bo tak ogólnie jest to, to, to sam jest kierunek i nurt wszystkich zapachów pewnie, wszystkich firm.
Ogólnie, jaka jest historia powstania zapachu? Hmm?
No dobra, my tutaj na stole mamy kilkanaście zapachów. Zaraz je zobaczycie.
Będziemy Wam pokazywać.
A, ale od początku, jak to się dzieje, że jest taki flakon, jest taki zapach i że jest w naszej ofercie?
Mhm. Po pierwsze musi być pomysł na zapach, bo tak naprawdę do zapachu jest zbudowana cała historia. Zapach jest tworzony pod konkretny typ osobowości, pod konkretną kobietę na przykład, żeby stworzyć taki zapach.
Czyli co mówisz, że są różne zapachy, bo ja jestem blondynką, ty brunetką i też są różne zapachy dla ciebie i dla mnie?
Też, oczywiście, że tak. Tak, tak, tak. Cała historia budowania zapachu to jest opieranie się na aktualnych trendach, które są na rynkach. To jest słuchanie sugestii konsultantów, e, słuchanie sugestii klientów, jaki chcieliby mieć zapach, jaki, czym chcieliby pachnieć.
No tak.
No i to są również trendy na rynkach perfumeryjnych, czyli jak inne firmy perfumeryjne w jakim kierunku zmierzają, to u nas się również w tych podobnych kierunkach tworzy zapach.
Nie spodziewam. Czyli to nie jest tylko, że coś mi się podoba, jest miły zapach, ale też każdy wie, jakiego chce wąchać. Co chce wąchać?
Tak, dokładnie. To jest też również uwarunkowane modą. I powiemy, jakie są rodzaje zapachów. Ja tu mam, to może będzie coś szeleściło, taką mini ściągę. Zapachy dzielimy na perfumy.
To są te najbardziej mocne, najdłużej się trzymają.
Tak, tak, tak. Ich trwałość jest dokładnie do dwunastu godzin i one mają trzydzieści do czterdziestu procent w sobie olejków.
Mhm. I zawsze są najdroższe.
Zawsze są najdroższe. Łatwo je rozpoznać po prostu po cenie.
U nas to jest perfum, tak? Midnight Pearl jest, przy, jest przykładem perfumu.
Tak, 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 tak. Mhm. I mają od dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu sześciu procent alkoholu. One się przytrzymają najdłużej, tak jak mówiłam, do dwunastu godzin. Potem mamy wody perfumowane. One często są opisane jako E D P, czyli Eau de, Eau de Perfumie.
Perfum. Mhm.
Ja się tam na francuskim wymowie nie znam.
Perf de perfum.
Tak. I one znowu mają...
A czy co? Eclat to będzie wodą toaletową?
Yy, tak. Można to zresztą na um, opakowaniu przeczytać.
Aha, mogę wyczytać.
I one znowuż mają od dziesięciu do piętnastu procent zawartości olejków i mają do dziewięćdziesięciu procent alkoholu w swoim składzie. I tu trwałość jest już krótsza, no bo do sześciu godzin.
I też zawsze to jest cena, tak?
Jest cena również jest niższa. Potem mamy wody toaletowe.
A czy to była woda perfumowana?
Mm. To była woda perfumowana, tak. Potem mamy wody toaletowe. One się nazywają Eau de Toilette.
Mhm. De toalet.
Mm, I one znowu już mają pięć do dziesięciu procent olejków.
A to nie, to to jest toalet.
Monia tu oszukuje, którąś naszej oferty.
Mhm.
I mają sześćdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent zawartości alkoholu.
Więc błąd. E, woda perfumowana to jest Eclat, e, Boże, e, Amber Elixir, a Eclat to jest woda toaletowa.
Mhm.
Łatwo teraz będzie rozpoznać. I trwałość takiej wody to jest już do czterech godzin, czyli to nie jest jakoś bardzo, bardzo długo.
Tak. Coraz krócej.
I na samym końcu mamy w tej klasyfikacji wody kolońskie, które mają już pięć procent tych olejków w swoim składzie.
Hmm. Ja, mi się wydawało, że wody kolońskie to są tylko te męskie, tak?
Dla mężczyzn, no okazuje się, że nie tylko. I siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent zawartości alkoholu i tutaj już trwałość tej wody jest niestety do jednej godziny.
Wody kolońskie.
Także trzeba o tym pamiętać.
To są te najtańsze, najtańsze. Ym, I mi się kojarzą wody kolońskie tylko dla mężczyzn.
Dla mężczyzn.
Po goleniu, tak.
No to jest raczej z-, dlatego, żeby chyba tam odkazić tą skórę, to chyba o to chodzi. Ja tutaj
Taki prawdziwy mężczyzna zraniono ogoloną <laughs> twarz tą wodą kolońską.
ochlapał jej tą wodą. I co wchodzi w skład um, takiego, um, takich wód, takich perfum? W skład wchodzą y, kwiaty, to są owoce, to są przyprawy, y, to są drzewa, to jest alkohol i to są syntetyczne związki chemiczne.
Oj tak. Mhm.
I tak z ciekawości Wam tylko powiem, że z jednego kilograma esencji różanej uzyskuje się, znaczy jeden kilogram esencji różanej do perfum uzyskuje się aż z pięciu ton płatków. Czyli zobaczcie, jaki jest po prostu przelicznik, tak.
To jest bardzo, bardzo... Też są później drogie takie perfumy, tak?
Stąd też cena perfum jest taka, a nie inna.
Mhm.
A na przykład jeden kilogram esencji Ylang Ylang uzyskuje się z pięćdziesięciu kilogramów kwiatków. No tu będziemy chyba strasznie pachnieć po tym filmie. A jeszcze taki ostatnia ciekawostka, że jeden kilogram absolutu z narcyza uzyskuje się z trzech ton kwiatów. Czyli zobaczcie, jakie są ogromne ilości, żeby wytworzyć niewielką ilość.
Ale to jest, to jest... Mhm, to jest tak, że my po prostu lubimy jakieś zapachy, tak? Ja lubię bardzo takie konkretne, ciężkie zapachy, stanowcze.
No to zaraz się dowiesz dlaczego. Bo to też ma swoją podstawę, to się tak nie bierze nasze, nasze upodobania tak z niczego.
No.
Ale jeszcze wróćmy tak do, do podstaw. My często w naszych filmach, jak prezentujemy jakiś perfum z naszej oferty, czy jakiś zapach, to mówimy, że jest nuta głowy, co wchodzi w jej skład, co jest nuta, nutą serca i co jest nutą bazy.
Tak, to jest dla ciebie ważne. Dla mnie tylko zapach. Mhm.
I teraz wam właśnie powiemy, o co chodzi z tymi nutami i jak je czytać.
Czyli są trzy nuty, tak?
Są trzy nuty. Jest nuta głowy, nuta y, głowy, serca i bazy.
Serca, głowy i... Bas.
I teraz nuta głowy, ona jest lekka, intensywna, to bardzo łatwo wyczuć w zapachach. Y, I ona się ulatnia najszybciej, bo po piętnastu minutach już jej nie czuć. A zapach tak naprawdę definiuje nuta serca. Czyli trzeba zwracać uwagę, jeżeli macie w katalogu napisane, że nuta ym, głowy jest taka i taka, a nuta serca jest taka i taka, to ta serca jest mocniejsza i jest bardziej intensywna. Także to jest tak, to jest on, ta, ta nuta definiuje ten zapach, czyli po, po prostu zwracajcie uwagę na tą nutę serca.
Czyli to będzie główny, główny zapach.
I ta trwałość tej nuty serca jest do dwunastu godzin, czyli ona tak naprawdę nam definiuje zapach. A każda pozostała nuta już tego tak po prostu dopełnia. I nuty bazowe, one są aromatyczne, są intensywne, utrwalają ten zapach i one są tłem do tej nuty serca. Czyli jakby ta nuta głowy jest taka najlżejsza, najmniej intensywna i ona zaraz się nam na początku ulatnia. Dlatego też jak sobie chcemy sprawdzić zapach, to sobie na papierek, na, to, to się już na bloper chyba nazywa, albo bliper, zaraz to sprawdzę.
Tak fachowo. Um, zaaplikujmy sobie taki perfum i odczekajmy przynajmniej te piętnaście minut i wtedy ten, tak, ten, to, to clue tego zapachu do nas dotrze najbardziej.
A ja to zawsze kupuję zapachy, <clears throat> bo wywącham na kimś. Mi się podobają, sobie je kupuję.
No, ale to też nie jest do końca, bo każdy z nas ma inne P H i też ten zapach inaczej reaguje na naszym ciele.
Hmm. To się okazuje, że źle perfumy dobieram.
Zaraz sprawdzimy to. Dalej mamy rodziny zapachów. Takie no, rodziny zapachów dzielą się na przykład na kwiatowe. One są najbardziej kobiece. Mamy rodziny zapachy cy-, cytrusowe.
No i cytrusowe.
One są świeże, takie lekkie.
Najczęściej kupujemy latem, szukamy takich perfum.
Tak. Są nuty, które się nazywają chypre i one są klasyczne i są eleganckie. I są nuty orientalne, czyli są najczęściej przyprawy.
Mhm.
Nuty tych przypraw są w zapachach. Są ciepłe, seksualne i zmysłowe.
Ale to jest tak, że dzielimy to też od pory roku, jeśli szukamy zapachów.
Tak. Mhm. I od czego zależy intensywność zapachu? Bo mm, często się zdarza tak, że ktoś przychodzi i mówi, że e, ten zapach jest e, niedobry, bo on szybko się e, ulatnia na mojej skórze, a ktoś inny go ma i na przykład bardzo, bardzo długo jest wyczuwalny. Wszystko, słuchajcie, zależy od rodzaju skóry.
Tak.
Szczęśliwi ci, którzy posiadają skórę tłustą. E, wbrew pozorom mają z nim, z nią najwięcej problemów.
No właśnie tutaj bym się z tym nie zgodziła, bo ja mam skórę tłustą i w ogóle mi się nie, nie trzymią perfumy.
Ale masz tłustą na twarzy, czy masz na ciele tłustą?
Wszędzie.
Mm. No to jesteś jakimś e, wyjątkiem, albo jest też tak, e, to jest druga przyczyna, bo my się do naszego zapachu przyzwyczajamy.
Nie zgadzam się z tym. Ale do tego, który pasuje nam idealnie.
Tak. I my go po prostu nie czujemy.
Mhm. Nie czujemy, to jest jakiś...
Czują go inni, a nie czujemy go my. I to może być główna przyczyna. Ale mm, jakie są, ym, jak, jakie są te uwarunkowania odnośnie tej intensywności zapachu? E, na skórze tłustej te zapachy się trzymają po prostu najdłużej. E, one lepiej trzymają się w, w tej skórze.
I e, też?
Też em, ten zapach dłużej się utrzymuje. Wszystko zależy od tego, jaką mamy skórę. To jest tak zwany relief tej skóry. I na przykład na osobach, które mają skórę bardziej pomarszczoną, chropowatą, zapachy, uwaga, trzymają się dłużej niż na tych osobach, które mają skórę gładką.
Mówisz o zmarszczkach?
Między innymi też, no tutaj jest...
Czyli im będę starsza, to będę dłużej pachnieć.
Im będziesz starsza, tym będziesz dłużej pachnieć. Dokładnie tak. Mhm.
No i jeszcze tutaj trzeba używać perfumowanych perfumów, a nie wód perfumowanych.
Tak. A jak sobie przedłużyć trwałość zapachu, jeżeli na przykład nie jesteście posiadaczami skóry tłustej? Bardzo fajnym rozwiązaniem są na przykład kremy w tej samej nucie zapachowej. Takie balsamy do ciała, kremy do ciała. W naszej ofercie dużo takich zapachów jest kompatybilnych z tymi kremami i tak sobie przedłużamy trwałość naszego zapachu.
Mhm, mhm. Mhm. Tak. W Enigma chyba w tym katalogu jest, prawda? Zostawcie ten, ten nowy zapach.
Mhm.
Może tak.
I teraz Wam powiem taką ciekawostkę, jak przechowywać zapachy. Bo zdarza się tak, że macie...
Nie na słońcu.
Nie na słońcu, raz. Zdarza się tak, że sobie kupicie jakiś zapach, e, na przykład na zimę albo na jakąś okazję, idziecie na jakąś imprezę, chcecie sobie zmienić zapach, kupujecie sobie zapach taki stricte imprezowy, nie używacie go na co dzień, albo chcecie go odstawić, powiedzmy, nie wiem, zaczekać do następnej zimy. I jak go tak, jak go przechować tak, żeby on wam dotrwał i ten zapach był nadal intensywny. Przede wszystkim trzymamy go w zacienionym miejscu, w chłodnym najlepiej. I tak, stan, tak, tak przechowywany flakon może stać dwa do trzech lat. I teraz e, pamiętajcie, że musicie popatrzeć na ten perfum, e, czy on nie jest zmętniały, bo każdy zmętniały perfum należy absolutnie wyrzucić. I jak przechować, jak sobie tak zakonserwować ten zapach? Najlepiej włożyć go do tego opakowania, w którym go kupiliście, do tego pudełka, włożyć go do lodówki, ale włożyć go tak, żeby ta szyjka z atomizerem była, żeby tam po prostu ten perfum docierał. W ten sposób zablokujecie dostęp do, po-, do powietrza, do tego waszego perfumu i przedłużycie jego trwałość. Czyli po prostu um, on musi być, um, ta, ten zapach e, musi docierać do szyjki, do atomizera. Musi go po prostu tam za, zatankować.
Czyli tak, drogie panie, od dzisiaj w lodówce nie trzymamy tylko pończoch, żeby szybko oczko nie leciało, lakierów do paznokci, żeby się szybko nie zepsuły, kremów do twarzy, ale również perfumy.
Perfumy. <laughs> I teraz nasza lodówka zamieni się w naszą kosmetyczkę. Wiemy o tym, jak um, flakon definiuje zapach, bo to też jest bardzo ważne. Czasami nie możemy się zdecydować.
Ale powiedzcie sami, że są naprawdę piękne te, te flakony, tych naprawdę powoli być dzieła sztuki.
No też musi wyglądać, to musi być odpowiedni design. Mhm.
Mhm.
I teraz na przykład, jeżeli jesteście miłośnikami jakiegoś, mm, jakiejś specyficznej nuty zapachowej, gdzieś tam zawsze wybieracie zapachy z jakby jednej puli, możecie łatwo je rozpoznać po flakonach, po tym jak wygląda butelka, opakowanie, bo kolory tych flakonów też definiują to, jakim, jakim dany perfum, dany zapach, dana woda toaletowa, woda perfumowa będzie zapachem. I kolor flakonu definiuje nam zapach. I tak na przykład możemy określić, że butelka w kolorze żółtym to jest zapach kwiatowy, owocowy, poprawia nastrój, tak jak na przykład woda toaletowa męska De Marco. Kolor flakonu czerwony określa, że kompozycja ma akcenty orientalne i zmysłowe, na przykład jest to Glacier Athletic. Kolor niebieski butelki z kolei jest to aromat pełny łagodności, ukojenia, taki zapach bardzo spokojny, jak na przykład zapach Excite.
Kolor butelki zielony tutaj definiuje, że zapach niesie za sobą świeżość, harmonię i naturę, tak jak nasza woda
Fremont.
Fremont.
<laughs> Okej.
Przeźroczysty kolor butelki świadczy o zapachu lekkim, bezpretensjonalnym, zapachu czystym i to jest na przykład Glacier Ice.
Mhm.
Potem mamy kolejną gamę doboru zapachów do pory roku. I tak zapachy, które kojarzą się nam z wiosną, to są zapachy kwiatowe, subtelne, kobiece. Takim przykładem w ofercie Oriflame jest na przykład Volare Magnolia.
Aha, to mamy bolano.
Jest mm, przykładem zapachu wiosennego. Lato definiują nam zapachy świeże z morskimi akordami i przykładem w ofercie Oriflame takiego zapachu letniego jest woda Sensoria. Jesień jest niebieska butelka.
Ale też jest niebieska.
Mhm. Jesień definiują nam zapachy orientalne, ciepłe, zmysłowe i na przykład jest to woda Felicity, jest to na przykład woda Amber Elixir. A zimę definiują nam zapachy intensywne, wyraźne i są to na przykład Midnight Pearl lub Love Potion.
Mhm. I jak jeszcze klasyfikujemy? Co jeszcze można powiedzieć?
Klasyfikujemy zapachy ze względu na okazję. Są zapachy dzienne i są zapachy wieczorowe.
No na pewno Midnight Pearl y, jest zapachem wieczorowym. Jest ciężki.
Tak, to też ma związek, po butelce możemy bardzo łatwo poznać, bo butelki eleganckie, z takim specyficznym kształtem, one definiują nam zapachy wieczorowe. A na przykład zapachy dzienne są to zapachy wibrujące świeżością, które są subtelne, one się nie narzucają.
Tutaj pokazuję Eclat Woman i myślę, że takim jest dziennym zapachem.
Tak, ten zapach
Czy, czy bardziej wieczorowy? Byś był
Eklat, Eklat Weekend bardziej jest takim zapachem dziennym. Ten Eclat Woman jest bardziej zapachem wieczorowym.
wieczorowy?
Hmm? I są to zapachy, które muszą się komponować z naszą pracą, z taką, którą wykonujemy, z naszym statusem społecznym i z kompetencjami.
No tak, no bo do biura nie, nie perfumujemy się ciężkimi zapachami, gdzie wszyscy muszą je wdychać.
Bo nikt z nami nie wytrzyma, oczywiście, że tak.
Tak, nie musimy na to zwracać już uwagę.
Tak. A zapach wieczorowy już definiuje to, jaką atmosferę chcemy wokół siebie roztoczyć, rozpylić i jaki chcemy efekt osiągnąć.
Czyli...
Czyli tutaj musimy zdefiniować to, w kim chcemy się stać tego wieczoru, jaką postać będziemy grać, jaką będziemy kreować.
czyli... Mm. Czyli jak chcemy być, być takimi kochankami, to ciężki zapach.
Tak, to taki zmysłowy bardzo zapach. No i dobieramy zapachy przede wszystkim do naszego zawodu.
Mhm.
I tak zapachy delikatne są przeznaczone dla osób, które pracują blisko ludzi, czyli dla pielęgniarek, dla lekarzy, dla trenerów kosmetycznych.
Dla kosmetyczek, dla takich osób, które mają bliski kontakt z ludźmi i bardzo delikatny, tak.
Delikatny zapach.
I takim przykładem z naszej oferty, którego tutaj akurat nie mamy, jest na przykład Giordani Gold White.
Mhm.
Jest y, zapachem,
On jest wycofany z, z, z oferty, tak?
bo będzie podlegał liftingowi. On też zmieni kształt butelki jak nasza Giordani Gold.
Myślę, że tak. Na taką. Mhm.
Mhm. Są zapachy średnio intensywne, e, gdzie w pracy musi być zdefiniowany autorytet, czyli na przykład nauczycielki, czyli prawniczki, e, prawnicy, konsultantki kosmetyczne.
I wtedy, wtedy, wtedy jaki zapach?
Wtedy to musi być zapach już taki bardziej wyrazisty i tutaj przykładem jest na przykład Divine Sensual, taka czerwona z piękna.
Aha. Proszę bardzo, Divine.
Jest to Divine, tak, Divine Sensual, dobrze wymawiam?
Sensual?
Sensual. I są zapachy intensywne. To są, gdy mamy twórczy zawód, gdy jesteśmy projektantką mody, gdy pracujemy w agencji na przykład reklamowej, musimy się czymś wyróżniać i na przykład takim przykładem zapachu intensywnego jest woda Marcel.
Aha, tutaj na obok na stronie.
Tak, tak. Musimy po prostu być zapamiętane. Nasz projekt, nasz pomysł musi się rzucać w oczy, czyli nasz zapach musi się rzucać również.
Mhm. To, co jest dla mnie najważniejsze?
Do koloru. <laughs> To jest dla Ciebie najważniejsze, dobór zapachu do koloru włosów.
No tak.
Czyli jak dobieramy sobie zapach do koloru włosów.
Mhm. Mhm.
I tutaj blondynki powinny się kierować tym, że zapach musi być słodki, dziewczęcy, musi być kokieteryjny. Dla delikatnych blondynek najlepsze, bo Ty jesteś przekłamaną blondynką.
No ja właśnie niekoniecznie. No.
Dla delikatnych blondynek najlepsze są nuty słodkie, kwiatowe, takie niezbyt intensywne i takim przykładem tutaj jest L V White Magic na przykład. Takim zapachem dziewczęcym dla blondynki.
Mhm, już, już go pokazuję.
Dla rudej, moja droga, najlepsze perfumy to kwiatowe.
To jest zapach blondynka.
Tak, to jest dla blondynek. Natomiast dla rudej najlepsze są mm, perfumy kwiatowe z domieszką egzotycznych owoców i kwiatów.
No.
Zapachy ciepłe, orientalne, zmysłowe. I tu taką wodą jest na przykład Felicity.
Mhm.
No i mamy brunetki.
A ja już tą wodę lubię. Tak, kupiłam sobie, tak, to miałam kiedyś.
Tak, już tu bardziej. Bo to już jest bardziej cieplejszy kolor włosów, to już bardziej w twoim kierunku.
Mm.
I teraz tu wychodzi, kto jest przekłamaną blondynką. I teraz zapachy dla brunetek. Brunetki muszą mieć zapachy zdecydowane. Yy, takie z nutami pieprzu, wanilii, paczuli, intensywne akordy kwiatowe, fiołek, róża, tuberoza. I na przykład takim przykładem, na przykład takim przykładem, to jest nie halo.
Mhm. Takim przykładem jest.
Takim przykładem jest Midnight Pearl.
<laughs> Okej.
O. Ja jestem brunetką, taką od urodzenia, niefarbowaną, nieprzekłamaną, przynajmniej na blond.
No.
I ja na przykład bardzo lubię tą wodę More by Demi, która też jest taka mocna, intensywna, charakterystyczna.
More by Demi. A to już bardziej. Mhm. Ja lubię bardzo Amber Elixir.
O, to również jest e, przeznaczone dla brunetek.
I mamy w Oriflame e, takie bardzo fajne uszeregowanie zapachów, które możemy podzielić na zapachy zmysłowe, zapachy romantyczne, zapachy subtelne, eleganckie.
A myśmy już o, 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 ty, o, ty, o tym szeregowaniu mówiłyśmy przy, przy okazji, tak, jakiegoś filmiku.
A propos mężczyzn, tak, a propos dnia chyba dziadka, ojca, gdzieś, gdzieś któregoś święta.
Ojca. Ojca. Mhm.
Także to Wam też pokażemy, jak to wygląda. I bardzo fajnie sobie taką ściągę mm, wydrukować, mieć przy sobie, yy, bo super klientów jest po, poszeregować.
Czyli tak, zap-, zapachy zmysłowe, zapachy pełne energii, zapachy świeże i zapachy eleganckie.
Tak. Eleganckie.
Katalog.
To jest dla mężczyzn, a tutaj mamy dla kobiet. Proszę, zapachy zmysłowe, zapachy romantyczne, zapachy subtelne i zapachy eleganckie.
Mhm, czyli mój Eclat Woman jest elegancki.
No.
Ojejku, tyle żeśmy się dowiedziały o perfumach, o kolorach, dla kogo, jak, ale jak je sprzedawać?
No właśnie, to jest clue imprezy. Bo to, że y, jesteśmy konsultantkami Oriflame, to że wiemy tyle o zapachach, to też jeszcze nie świadczy o tym, że umiemy dobrze sprzedać zapach. Czyli co robimy na początek? Przed...
Pewnie musimy się, czekaj, niech zgadnę, yy, zaopatrzyć w próbki.
To jest raz, ale my przede wszystkim musimy używać tych naszych zapachów, to jest najważniejsze, bo konsultantka nie używająca zapachu firmy, której produkty poleca, no jest mało wiarygodna.
Mhm.
Więc, moje drogie, zaopatrujemy się teraz pod tym kątem, e, jaki jesteśmy, jaki mamy kolor włosów, jaką pracę wykonujemy, tak zaopatrujemy się w odpowiedni zapach.
W, w, odpowiednie zapachy.
I ten zapach najlepiej mieć zawsze przy sobie w torebce, bo nigdy nie wiemy, kiedy spotkamy naszego klienta, więc on będzie chciał na przykład wiedzieć, czym pachniemy.
Czyli zapach i katalog zawsze w torebce.
Zawsze ze sobą, tak. Taki zapach ląduje do torebki yy, i mamy go przy sobie, żeby w razie czego klientowi zaprezentować, czym pachniemy.
Tego nie.
My musimy być taką pachnącą wizytówką firmy.
Też możemy zostawiać, <laughs> ostatnio się dowiedziałam, dobry myk sprzedażowy, żeby ładne produkty mieć poukładane w łazience, bo jak przychodzą ci gości odwiedzać, a przed świętami masz, mamy wzmożony kontakt ze znajomymi, to wtedy oni mogą sobie wypróbować, powąchać, podobno się sprzedaje tak też.
Teraz. O, dobry patent. E, co robimy dalej? Czyli tak, zaopatrujemy się w próbki, kupujemy dla siebie zapach, e, żebyśmy miały swój ulubiony i żeby go mm, polecać.
Ale ten też jest fajny. Ten też jest paradise.
I co robimy?
Delikatny.
Szufladkujemy naszych klientów. Robimy sobie tabelkę.
Szufladki.
Szufladki sobie robimy w tabelce i naszych klientów szufladkujemy. E, teraz pod...
Blondynki, brunetki, rude.
Tak, dokładnie w ten sposób. Kto jaką pracę wykonuje, jaki ma zawód, jaką jest osobowością, czy jest wyraźna, czy taka spokojna, łagodna. I szufladkujemy sobie naszych klientów.
Czyli ten Lovely Garden, który mi się spodobał, to komu polecam?
E, po, polecasz e, blondynce, delikatnej osobie, nauczycielce.
Blondynce, blondynce, na, nauczycielce. Lovely Garden.
E, I jest to zapach na dzień, czyli do pracy polecamy taki.
Ale Eclat Weekend typowo wszystkie panie nauczycielki kupują. I panie y, y, pielęgniarki i lekarki. Y, no, dużo.
Delikatny, łagodny, nadaje się do pracy z ludźmi.
Chociaż mi się wcale nie podoba, ale ma y, duże wzięcie.
Tak. Więc sobie y, szufladkujemy naszych klientów y, i też szufladkujemy sobie ich pod kątem tego, ile wydają na perfumy, ile są w stanie wydać.
Dobrze. Mhm.
Czyli też cenowy aspekt bierzemy pod uwagę.
Przede wszystkim.
Tak, tym się kierujemy.
Przede wszystkim.
I jak już mamy poszeregowanych naszych klientów pod kątem tego, czy właśnie są blondynkami, brunetkami, e, czy są mocnymi osobowościami, czy słabszymi, delikatniejszymi, czy mamy lato, czy mamy jesień, czy mamy zimę, tego jest naprawdę strasznie dużo, to z takimi próbkami wybieramy się do danego klienta, bo nie będziemy przecież mu pokazywać całej gamy naszych y, perfum, prawda?
Nie wiem, czy tylko uniosę wszystko.
Bo zwariuje. Poza tym musicie pamiętać, że po trzech powąchaniach różnych zapachów my już tak naprawdę tracimy węch, już nic nie czujemy.
Nie czujemy.
Więc albo mamy ze sobą ziarenka kawy, tylko nie mielonej, ziarenka kawy, dajemy do powąchania i wtedy rozpuszczalna też się nadaje.
Rozpuszczalna też się nie nadaje.
Y, I wtedy dajemy ponownie do y, przetestowania, do, do, do po prostu zachwycenia się, do powonienia y, tych zapachów.
Do powąchania. Ale przede wszystkim jak przychodzą panie, z którymi, którym sprzedajecie perfumy, pewnie pytacie, tak? Jaki pani lubi zapach? Jeżeli ona mówi, że lubi kwiatowe, to nie wyciągacie ciężkich perfumów, tak? Tylko już właśnie idziecie tą drogą. Ale też uszeregowanie takich kontaktów jest też fajnym mykiem na prezent świąteczny.
Super.
Tak, bo um, jak sobie myślę o prezencie dla babci, no to teraz już wiem, że jest blondynką, wiem, że nie pracuje, <laughs> więc wiem, jaki, jakie mo- może używać perfumy. Na pewno to pomaga. Tak w ciemno idąc i po stronach w katalogu było mi trudno podjąć decyzję, który by zapach mógł babci się spodobać. Więc jest na pewno fajne. I mężczyźni macie łatwiej, więc oglądajcie nasze filmiki, bo będziecie wiedzieć, jak robić udane prezenty.
Dokładnie. My dzisiaj Wam bardzo dziękujemy za to, że wytrzymałyście z nami tyle na tym filmiku.
Mamy gorzej, bo te, ja tutaj teraz rozpyliłam tyle perfumów, że to mamy my nie do wytrzymania.
<laughs> Mamy tutaj tak, tyle miliony różnych zapachów się już tutaj pomieszało. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże, że
Wreszcie coś innego, nie makijaże i nie nowości, tylko zupełnie coś nowego.
Tak, i, i dziękujemy naszej widzce, która nam poddała taki pomysł na filmik.
Prosimy o więcej.
Prosimy o więcej, jeżeli macie jakieś życzenia, my je chętnie spełnimy co do filmów, tego co, co mamy, yy, nie przesadzaj, co <laughs> mamy Wam zaprezentować.
Każde. <laughs> Ja mówię za siebie.
Także pozdrawiamy Was serdecznie.